Właśnie się w internecie przyczepiło do kolegi Mentzena y, kilku dziennikarzy, y, którzy się zaczęli z niego nabijać. Było, byli to panowie Kamil Fejfer, z, który no, nie ma co się facetem przejmować, bo to jest człowiek beznadziejny, człowiek z krytyki politycznej, Newsweeka, tam w tej chwili współpracuje z Oko, Oko Press. No więc właściwie trudno się dziwić, że plecie bzdury, a tam jest drugi, jest pan Łukasz Komuda, który z takiej niby fundacji rozsądnej, rozsądnej, no ale też pracuje dla Oko Press w tej chwili i też musi z siebie robić idiotę. I zrobili z siebie idiotów zupełnych. Tłumaczyli, że Mentzen oświadczył, że państwo zabiera nam pieniądze w podatkach, no to oni przyjmują, zabiera połowę. No dobrze, mają rację, że połowę, niech będzie. To w takim razie oni liczą w ten sposób, że człowiek zarabia średnio pięć tysięcy netto na rękę, czyli netto, z tego, a więc z tego wynika, że ta, ta połowa podatków to jest dwa tysiące pięćset. To jest oczywisty nonsens, bo podatki to jest różnica między zarobkami brutto a zarobkami netto, a nie, a nie połowa zarobków netto. Po prostu jest. I reszta, reszta tego, co oni tam mówią, to są jej równe brednie. Co zauważył, co zauważył internauta kryjący się za pseudonimem Jeden z wielu i z taką troską zaczął analizować, analizować to, co powiedział kolega Mentzen. I ja nie chcę się tutaj wdawać w tego typu dyskusje, bo kolega Mentzen sam się potrafi bronić. Ja tylko chcę powiedzieć, że no nie da się przedstawić, przedstawić w tego typu internetowych wykładach paro czy parunastominutowych no, programu, który, żeby go przedstawić uczciwie, wymagałby dwóch godzin pracy, a przypominam, że wystarczy powiedzieć coś, coś a nie tak, i ludzie rozdmuchują to jedno zdanie i robią z tego, prawda, satyrę. Także proszę nie oczekiwać, że Konfederacja poda, poda tego typu program. To jest niemożliwe. Niemożliwe. Natomiast chciałbym poruszyć jedną sprawę zasadniczą. Otóż jeden z wielu żąda, żeby podawać konkretne liczby, konkretne przewidywania, jak to ma wszystko działać. Otóż jest to nieprawda. Tak wcale robić nie trzeba. Przykładowo, jeżeli likwidujemy Państwowe Ministerstwo Edukacji, co oczywiście nie oznacza zamykania szkół, wręcz przeciwnie, szkół będzie więcej. Jeżeli likwidujemy to ministerstwo, to, to likwidujemy pełną ilość etatów w ministerstwie, likwidujemy kuratoria, inspektoraty szkolne i całą kupę innych szkolnych instytucji, ale oprócz tego w szkołach likwidujemy w każdej po, po dwa etaty wicedyrektora, który do tej pory nic innego nie robił, tylko komunikował się z tymi kuratorami, ministerstwami, instytutami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To oznacza, że sytuacja finansowa szkół się poprawi. Nie trzeba nic liczyć, nie trzeba nic dodawać, odejmować, mnożyć. Po prostu wystarczy postawić taki znak, prawda? Szkoła plus minister jest droższa od szkoły, szkoły bez ministra i koniec wszelkiej dyskusji. Nic liczyć nie trzeba. To jest sprawa pierwsza. Po drugie, ekonomia jest, że tak powiem, układem, układem, który się steruje sam. O czym, o czym będę mówił za chwilę. I ekonomia znajduje się w punkcie pewnej równowagi. Gdzie jest ten punkt równowagi? I tu znowu ekonometrzy lubią sobie coś policzyć. Natomiast ja jestem cybernetykiem i patrzę na to z góry niejako i pobłażliwie. Ja rozumiem, że istnieje potrzeba ekonometrii, rozumiem, że trzeba to wyliczyć, bo człowiek, który inwestuje teraz, to chce wiedzieć, co będzie za pół roku i za rok. Ale ja jestem politykiem, którego interesuje, co będzie za lat trzydzieści. Otóż, proszę Państwa, jeżeli tu jest taka laseczka, ona się składa, tu jest jakieś drewno, tu jest jakaś, jakaś powłoka, tutaj jest jakaś kawałek skówki, tu jest guma, tu jest też kawałek skówki, tu jest jakiś kamień, prawda, jakaś śruba w środku pewno. Gdzie jest środek ciężkości tego czegoś? No można to wszystko zważyć, obliczyć. Natomiast człowiek normalny zamyka oczy, o, oczy ma zupełnie zamknięte, przesuwa rękami i tu, proszę Państwa, znajduje się, o, o, tu znajduje się środek ciężkości i nie trzeba nic liczyć. Nic liczyć nie trzeba. Yy, On się znajduje sam. I ekonomia sama się ustawia w punkcie równowagi, pod warunkiem, że jej się w tym nie przeszkodzi. Otóż ja, jako polityk, muszę wierzyć, wiedzieć, co będzie z Polską za lat dwadzieścia trzydzieści, bo mnie to interesuje, a nie wtrącanie się w to, ile zarobi Kowalski, a ile zarobi Wiśniewski. Liczy się dobro Polski jako całości, a nie dobro poszczególnych ludzi, grup społecznych, prawda, jak mówią tam marksiści, narodów, czegoś tam. Nie interesuje mnie. Otóż, proszę Państwa, z całą pewnością, jeżeli nakładamy podatki i potem coś robimy z tymi pieniędzmi, to oczywiście Polska na tym traci. Ile traci? Traci to, co pochłania aparat państwowy. Co najmniej. Bo ja zabieram coś ludziom i potem wykonuję coś. Załóżmy, że to jest to samo, co chcieli robić ludzie. To bardzo dobrze, ale koszt aparatu zostaje. Czyli Polska straciła na tym. I jeżeli nie trzeba liczyć, ile straciła. Straciła. I, ale co jest gorsze, rząd może wziąć mi te pieniądze i zrobić coś, czego ja bym nie chciał.
A więc stracimy w dwójnasób albo w trójnasób to, co się daje. I to wystarczy, ta uwaga, żeby przyjąć ogólną zasadę, że podatki powinny być jak najmniejsze. Jeżeli podatków jest więcej, to krajowi jest gorzej. Zgodnie z tak zwanym prawem Sawasza, yy, około czterdzieści procent pieniędzy, które zabrał nam rząd, jest marnowanych. Więc jeżeli rząd nam zabiera, załóżmy, siedemset miliardów, to czterdzieści procent tej sumy to jest, proszę Państwa, dwadzieścia osiem miliardów. To ajajajaj, grobnąłem się. To dwieście osiemdziesiąt miliardów y, złotych, to jest po dziewięć tysięcy rocznie na jednego żyjącego Polaka. To jest znacznie więcej niż te wszystkie rozliczenia z Unią Europejską. Także podatki muszą być jak najmniejsze i znów nie trzeba liczyć niczego. Trzeba po prostu zdać sobie sprawę z tego, z tego mechanizmu. Ja jako polityk, który myśli o przyszłości, zawsze patrzę na jedną rzecz. Czy tam jest sprzężenie zwrotne dodatnie, czy ujemne, bo co to jest takie sprzężenie zwrotne? Weźmy przykład. Weźmy przykład. Bardzo klasyczny przykład zające i lisy. Mamy pewną ilość zajęcy, pewną ilość lisów. Jeżeli lisów zrobi się za dużo, cokolwiek by to miało znaczyć za dużo, to znaczy, że jest bardzo dużo lisów, zaczynają wyżerać te zające. W wyniku czego co się dzieje? Zające giną. W tym momencie, jak zające giną, lisy zaczynają umierać z głodu. Jak zaczynają, zaczynają umierać z głodu, zrobi się za mało lisów, to wtedy ilość zający się, się powiększa, rozmnażają się, rozmnażają. Jak się robi zające dużo, dużo lisów się, się na nich wykarmi, prawda? Zaczynają się rozmnażać, zżerają te zające i tak, proszę Państwa, trwa tysiąc lat, milion lat i ten układ jest w równowadze, więc nie trzeba o niego dbać. Nie trzeba liczyć, ile mamy zajęcy, nie trzeba liczyć, ile mamy lisów, trzeba tylko patrzeć, prawda, czy ten układ działa i nic temu nie przeszkadza. Także to, proszę Państwa, spojrzenie polityka na świat jest inne niż spojrzenie, spojrzenie geometrii. I ja się domagam, żeby ten, kto myśli politycznie, zaczął myśleć jak polityk. A nie jak ekonometra, nie jak księgowy, który liczy te cyferki i jemu coś z nich wynika. Nie. Z tych cyferek nikt, z tych cyferek nikt nic nie wynika. No weźmy przykładowo yy, globalne ocieplenie. I tu jedni tam takie całe tomy pokazują jakieś wykresy, coś tam rośnie i maleje. A teraz zrobiła się taka druga, już uczeni się obudzili, że to jest kłamstwo, więc wymyślają drugie tomy skomplikowanych wyliczeń, że to jest nieprawda. Te wszystkie wyliczenia są zbędne.
Żeby wiedzieć, że globalne ocieplenie niczym nie szkodzi, trzeba zdać sobie sprawę, że mamy pod ziemią węgiel. Ten węgiel powstał stąd, że kiedyś były wielka ilość roślin, jakieś drzewa ogromne, prawda? I one, i one się zamieniły w węgiel. Skąd się zrobiły te, te, te wielkie drzewa? Bo w atmosferze było dużo dwutlenku węgla i było dzięki temu ciepło. Powstał, powstał ten węgiel, prawda? To poszło, poszło w ziemię, teraz jest mniej tego dwutlenku węgla. Spalimy ten węgiel, zrobi się znów dużo dwutlenku węgla. Yy, będą rosły nam drzewa. Już w ciągu ostatnich dziesięciu lat o piętnaście procent zwiększyło się zazielenienie ziemi, proszę Państwa. Będzie coraz więcej tych drzew, będziemy mieli na podwórku pięćdziesięciometrowe, sześćdziesięciometrowe drzewa będą nam wyrastać i bardzo dobrze, i bardzo dobrze. One będą zżerały ten dwutlenek węgla i wszystko się wyrówna. Wiemy, że nic się nie stanie. Skąd wiemy? Zapomniałem wyjaśnić, no wiemy stąd, że wtedy z o wiele większej gorącości Ziemia wróciła, bez żadnej walki z globalnym ociepleniem, bo dinozaury, o ile wiem, nie walczyły z globalnym ociepleniem. Skoro wtedy wróciła, to teraz też wróci. Ziemia wiele takich cyklów już przetrwała. Bo są sprzężenia zwrotne ujemne, takie jakie opisywałem do tej pory, które oznaczają, że jak coś zareaguje, to, to drugie to coś ją powstrzyma. I są sprzężenia zwrotne dodatnie. Że jak coś się zwiększy, to coś się zwiększy, to coś się zwiększy, to się zwiększy. Otóż te sprzężenia zwrotne dodatnie nie mogą istnieć, bo istnieć w tej chwili, bo gdyby istniały, to by się rozwaliły. W związku z czym mamy błogą pewność, że to, co istnieje, to są sprzężenia zwrotne ujemne. A więc, proszę Państwa, nic się tragicznego nie stanie, trzeba tylko pilnować, żeby panowała normalność. I celem polityka jest dbanie, żeby dbała, żeby panowała normalność, żeby było tak jak do tej pory i wtedy, jak poszło w tę stronę, to się cofnie. Jak mówił kiedyś, kiedyś Lejzorek Kreuzschwanz, jak przyjmują, znaczy będą zwalniać. Jak zwalniają, znaczy będą przyjmować. I to jest takie właśnie filozoficzne podejście, podejście do sprawy. Ja wiem, że ludzie, którzy się niecierpliwią, chcieliby już coś zrobić, aktywiści tacy są. Nie, proszę Państwa. Trzeba zakryć zęby i pozwolić mechanizmom przywracać normalność. Ja wiem, że to jest ciężkie, ale proszę zrozumieć, taka, tak brzmi wypowiedź konserwatysty, który wie, jak zbudowany jest ten świat. Dziękuję za uwagę.